A więc witam wszystkich bardzo serdecznie na odcineczku z evenciku. Moi drodzy, zaraz się zacznie, mamy już informacje, więc zaraz lecimy. Event na żywo ogląda ponad 12 milionów osób i rozpoczynamy! Coś, na co naprawdę wszyscy czekali, 12 milionów osób właśnie to widzi, co my tutaj na żywo. Okej, mamy syreny. Co się dzieje? Co się dzieje? Tutaj coś się pojawiło. Co to za ufolud? Czemu ufoludy wychodzą z ziemi? Okej. Jest ich coraz więcej. Kolejny. I mamy cztery. Mamy z każdej strony. Mamy, moi drodzy, z każdej strony. Jeszcze gdzieś tu wychodzi. Jeszcze tutaj. Okej. I jeszcze tutaj. Ja już, moi drodzy, słyszę tą piosenkę. Ja już słyszę tą piosenkę Snoop Dogga, nie? Okej. Czy mamy tu jakąś informację, gdzie jest coś? Okej. Wychodzi mikrofon. Okej. Aha. I te wieżyczki zasilają ten mikrofon. I moi drodzy, rozpoczynamy. Lecimy. O kurde. O kurde.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot.
Star, drop like a star.
Park it like it's hot.
Pocket like a star, pocket like a star. Wow.
Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and I 'cause I got it going on.
Jupiter. Let's go.
Gangster, but y'all knew that. The big boss
Piękny koncert Snoop Dogga.
keep a blue flag hanging out my backside, but only on the left side. Yeah, that's the side.
O kurde, co jest? Gość wyleciał.
2, 1, yep, 3.
Tworzą duo.
Double O P, D O double G. Waiting on the pencil, the
Let's go.
G's to the bizac.
Let's go.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot.
Jump next.
Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot.
Jadą.
Get an attitude. Pop it like it's
Jadą z tematem.
I got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and
Wow, lecimy! Lecimy do góry! O kurde! Jesteśmy w układzie słonecznym, okej. I kolejny koncert. Oh my god, moi drodzy, wygląda to przekozacko. Na pewno lepiej niż w evencie rozpoczynającym Fortnite Remix. Nie, no jest kozacko. Jest lepiej niż ostatnio. Oceniajcie oczywiście evencik w komentarzach, jak wam się podoba.
For my hood, 2-1, risky business, Top Gun. Dog back out on the
I na czacie na streamku, bo to wszystko jest na streamku.
Bake a cake with these breadcrumbs on my mama, son of a gun.
O kurde! Leci sobie na busiku tutaj. Okej, chyba tam będzie wyjeżdżał do jakiejś planety. Nie. Na razie sobie tak krąży tutaj. Cyk. Nie, no jest kozacko moim zdaniem. Jest kozacko. Znowu nas gdzieś, moi drodzy, porywa. On sobie odlatuje. I uwaga. <gasps> O kurde. O kurde. Aż mi ciary przeszły, nie?
I wanted the fame, but not the cover of Newsweek. Oh well, guess they choosy.
Eminem.
Wanted to receive attention from my music. Wanted to be left alone in public, excuse me. But wanting my cake and eat it too. And wanting it balloon, 'cause my ego inflated when I blew see, but it was confusing, 'cause all I wanted to do is be the Bruce Lee of loose leaf.
Siemano, Eminem. Jest kozacko, moi drodzy. Jest lepiej 100 razy niż ostatnio.
Hit the lottery, ooh wee, but with what I gave it was bittersweet.
Ale buja.
It was like winning a used me. Ironic, 'cause I think I'm getting so huge I need a shrink. I'm beginning to lose sleep. One sheep, two sheep, I'm sleepwalking. I'm just relaying what the voice in my head saying. Don't shoot the messenger, I'm just friends with the.
O kurde, co tu się dzieje? Okej. Jest mech. O kurde. <laughs> O kurde, ty duo! Co jest zarąbisty event? Back is back is back. Jest zarąbiście. Ty piąset nie zapraszam mnie do ekipy.
Ale tutaj walka Mecha z Eminemem. Ale kozackie. Wow, wchodzi we mnie. O kurde! Mech, trzymaj się tam! Endeavor. O nie! Mech został pokonany, ale... O kurde, Eminem jest teraz mechem, ale moi drodzy, jest kozacko. Leci, leci, leci! O kurde. O kurde, ale mu kopa przysadził. Ło, ale te uniki. O kurde. No, konkretnie poleciał. Ever. Let's go. No i teraz to są, moi drodzy, muzyczka. Teraz to jest muzyczka na tym evencie. Okej, coś tutaj się dzieje. I pojedynek, kto pierwszy? Oj, się nie dowiedzieliśmy. Jakaś bomba uderzyła w tamten rejon. Teraz Ice Spice, czyżby Ice Spice? Oczywiście.
Like damn, she in her mood. Like damn, she in her
Oh my god! Oh my god, ale tutaj miejscóweczka. Czy to będzie miejscówka w nowym chapterze? Tak, coś mi tutaj wygląda. O kurde.
I ain't packing He a rapper, but so I'm loving my bands.
Nie no, jest kozacko.
Like a million views in a day. There's so many ways to get paid. I tried dipping, he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna rump. Bitch in the they pump. She a baddie, she know she a 10. She a baddie with her baddie friend. They like I tell you always stay hot. Oh, they mad 'cause I keep making bops. Oh, she mad 'cause I'm taking her spot. If I was, I pay me a lot. Like damn, she in her mood. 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 She lit, that money too. Like damn, she in her mood. She in her mood. She in her, she in her mood.
I mamy tutaj księżniczkę królową Ice Spice. Okej. Nie no, jest git. Chyba najlepszy na razie i ten występ Eminema, jeżeli chodzi o mnie. Oceniajcie oczywiście te eventy. Te występy. Nie eventy. Event też ocencie, ale występ też był git. Okej. I jakaś tutaj, moi drodzy, bomba leci. Okej. Zrujnowana miejscówka.
She throwing the knock.
Okej.
I want her dance.
Let's go, let's go. O kurde. I lecimy. Kolejny koncert. Prowadzi nas tam. Okej. I mamy Jazz World. Okej. W sumie tylko go jeszcze tutaj brakowało. Kurde. Ale tu się dzieje. Daję wam się tutaj wsłuchiwać w ten evencik, w ten koncercik. Okej, co się dzieje? O kurde! Ale poleciał! Dajcie znać, który występ wam się póki co najbardziej podobał. Czy na czacie, czy w komentarzach, jeżeli oczywiście chcecie. Ale póki co najlepszy Eminem, moim zdaniem. Oczywiście. Póki co najlepszy Eminem. Ale jest klasunia. Jest event lepszy niż ostatnio. To na pewno. Okej. Co się dzieje? A po raz kolejny oczywiście Jazz World. O kurde, pojawiają się skrzydełka, które prowadzą nas w górę, chociaż mamy go, moi drodzy, czy to nas przeteleportuje? No właśnie. Let's go, let's go, let's go. Jeszcze tym da się latać. Coś pięknego. Okej, coś tutaj tworzy. O, moi drodzy. Coś pięknego, naprawdę, moi drodzy. Coś pięknego. Bardzo fajne pożegnanie tutaj sezonu OG. O kurczę.
I zniknął. I zniknął. Tam coś się dzieje. I zostaliśmy wciągnięci do rifta. A tu co? O kurcze. O kurczaczki. I teleportuje nas do jakiegoś rifta. Co to będzie? Co to będzie, moi drodzy? O kurde. Nie no, kurde, jest bajabongo, moi drodzy, jest bajabongo ten evencik. Póki co. Leci Battle Bus. Lecą jakieś skały. Uderzają w coś. Biały ekran. I moi drodzy, to chyba jest ostateczne pożegnanie. Czy to jest nowa mapa? Czy to jest nowa mapa, moi drodzy? Co wy o tym sądzicie? Co wy o tym, moi drodzy, sądzicie? Czy to jest nowa mapa, czy co? Dobra, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Jak widać, kieruje nas tutaj do wyjścia za 50 kilka sekund. Keep dreaming. Okej. Jeszcze, moi drodzy, mamy jakąś zapowiedź. Okej. Jeszcze, moi drodzy, jest tutaj jakaś zapowiedź. Okej. O kurde. Oh my god, czy to będzie nowa miejscówka? O kurde. Wygląda to potężnie.
Ale to jest chyba zwykły koncert. Chyba tak. Dobra, moi drodzy, wyjdźmy. Wychodzimy właśnie, moi drodzy, z eventu. I zobaczymy, co tutaj będzie. Czy my następnie do lobby? Nie no, normalnie jesteśmy w lobby. Moi drodzy, normalnie jesteśmy w lobby. I dalej jest ten sam sezon. Okej, moi drodzy, tajemnica, kiedy ten sezon będzie opublikowany, jest jeszcze przed nami. Zobaczymy. Więc ja wam bardzo dziękuję osobie z odcinka. Trzymajcie się i dzięki za oglądanie.